A teraz
Witamy, drodzy Państwo, mamy propozycję stylistyczną.
będziemy się przy pomocy Alicji Napiórkowskiej starać o pracę, albowiem zdarzają się takie <laughs> sytuacje, że czasem się staramy o pracę, albo mamy rozmowę kwalifikacyjną.
Tak.
I ty przygotowałaś trzy stylizacje.
Tak, na różne rodzaje pracy.
Bardzo, bardzo skromne, tak bym powiedział.
Różne branże, bo przecież
Różne branże.
A, różne branże.
rozmowa kwalifikacyjna rozmowie nierówna.
No jasne, no wiadomo.
Zależy, dokąd się wybieramy, na jakie stanowisko, Alicja.
Prawda. Różne branże, różne stanowiska. Dobrze, że wspomniałeś o tej skromności, ponieważ ona cały czas jest aktualna.
Mhm.
Nawet jeżeli są to prace może takie o mniejszej randze pod względem stroju, gdzie na co dzień będziemy do tej pracy chodzić w dżinsach i w koszulce, i tak na rozmowę kwalifikacyjną wypada przyjść jednak w czymś, co jest eleganckie, co w jakimś stopniu pokazuje szacunek do tego, że mamy zaangażowanie odnośnie tego spotkania, na które przychodzimy, tak?
Czyli nie powinniśmy za bardzo błyszczeć, tak?
I tego... Nie, nie powinniśmy za bardzo błyszczeć, nie powinniśmy za dużo odsłaniać, powinniśmy mieć w sobie pewną powściągliwość.
Aha.
Myślę, że strój jest bardziej takim uniformem, a jednak to, o czym mówimy i w jaki sposób wyrażamy siebie i to, co mamy do przekazania, jest o wiele ważniejsze.
No ale nie możemy też przesadzić w drugą stronę, prawda?
Tak.
Z tą skromnością i powściągliwością.
Jednak charakter musimy zachować.
Oczywiście, no tak, no nie, no tak nie można przyjść w sutannie, <laughs> wiesz, bo to, nie.
No właśnie. No dobrze, trzy przykłady.
Trzy przykłady. Pierwszy przykład stylizacji takiej typowo biurowej, tak? Czyli praca w korporacji, w biurze, poważne stanowisko. Stylizacja, która powinna się opierać na elegancji. To jest podstawa. Bez względu na to, czy to będzie spódnica, tak jak w tym przypadku, czy spodnie, jakkolwiek musi to być prosty, elegancki krój, dobrze dopasowany oczywiście do naszej sylwetki. Iza ma wcięcie w talii, więc ja proponuję spódnicę, która jest z wysokim stanem. Do środka ma ładnie włożoną koszulę. Do tego jest marynarka, która również podkreśla talię. Ładne mankiety, które delikatnie wystają, czyli taki element znowu gdzieś tam przemycenia tego naszego stylu, tak? Tego, co nam się gdzieś tam podoba i nie do końca może zawsze musimy zakładać tą taką prostą białą koszulę, prostą marynarkę. Fajnie, jak jakiś taki element dekoracyjny się w tym wszystkim pojawi. Klasyczna, fajna, minimalistyczna torba, kopertówka, do której myślę, że można spokojnie włożyć CV, tak, i rzeczy, które nam są potrzebne.
A Iza przy okazji jest wysoką dziewczyną i ty proponujesz w jej przypadku szpilki.
Tak,
Czy słusznie?
ja myślę, że jeżeli chodzi o elegancję, to szpilka jest zawsze, zawsze na pierwszym miejscu. Oczywiście możemy założyć balerinki, tak, czy jakieś takie buty na płaskiej podeszwie, jak kolejna modelka, zaraz wspomnimy o tym.
Mhm.
Ale jeżeli mówimy o takiej naprawdę klasycznej elegancji, to ładnie jak założymy tą szpilkę. Oczywiście też uważajmy, ponieważ ta szpilka, którą wybrałam dla Izy, jest szpilką nie za wysoką, jest szpilką taką bardzo elegancką, ale nie wyzywającą, nie przykuwającą zbytnio uwagi, tak? Więc jakaś taka szpila z lakierka to może niekoniecznie.
A propos
Okej.
Ale właśnie, dokładnie.
lakierek, właśnie druga stylizacja.
Lakierki, ale płaskie, tak? Czyli płaska podeszwa, elegancko. Mamy tutaj akurat spodnie cygaretki, czyli bardzo prosta forma, Dosyć taka obcisła. Fajna koszula, to jest taka stylizacja, chciałam pokazać, że nie zawsze musi być właśnie ta biała koszula. Możemy sobie pozwolić na pewnego rodzaju efekt taki bardziej zwariowany. Tak, to są akurat grochy, może to być jakiś wzór. Wszystko kwestia tego, jak ładnie to ze sobą dobierzemy, żeby w całości to wyglądało elegancko. Na wierzch ja proponuję marynarkę, nie trzeba koniecznie, przepraszam, kamizelkę, nie trzeba zawsze nosić marynarki długą. W przypadku pań, które na przykład mają szerokie biodra, tak, chcą coś zakryć, chcą się lepiej poczuć, bo pamiętajmy, to jest też taki moment, kiedy musimy się dobrze czuć. Nasz strój nie może nas krępować, tak?
Oczywiście.
Więc w tym momencie akurat koszula jest wypuszczona na wierzch, są obcisłe cygaretki, więc wszystko w linii tutaj bioder, jeżeli chciałybyśmy zakryć, coś wyszczuplić, to będzie bardzo dobrze wyglądało. Fajna, duża torba, więc dużo prostoty, ale myślę, że takiej z takim pazurem i spokojnie można sobie na taki strój pozwolić.
I to wszystko doprawione w tym przypadku fryzurą.
Tak, fryzurą. No fryzura, makijaż oczywiście też jest absolutnie ważny.
Wpiętą w kok.
Makijaż delikatny, naturalny, nieprzesadzony. Nie proponuję jakoś bardzo mocnych kolorów i na oczach, i na ustach. Raczej coś, co jest naturalne i eleganckie. Włosy to samo, tak? Czyli też bez żadnych jakichś tam wyfisiowanych fryzur. Oczywiście, no jak idziemy, zaraz przejdziemy do kolejnej stylizacji, możemy sobie pozwolić na ostatnią stylizację.
No właśnie tutaj króciutko ostatnia, bo ona jest taka bardziej sportowa.
Stylizacja bardziej sportowa. Idziemy do różnych prac, tak? Staramy się o pracę w restauracji, w sklepie, w różnych takich miejscach, w których będziemy raczej chodzić dosyć mocno casualowo.
Tak.
Więc ten strój na rozmowę kwalifikacyjną, jeżeli idziemy starać się o pracę w restauracji czy na przykład w sklepie, no to raczej taka typowa elegancja jak przy Izie, czyli przy pierwszej stylizacji jest zbytnio taka no, nadwyrazista, bym powiedziała. Ta jest prosta, są fajne, szerokie spodnie, w pasy, można sobie na to pozwolić, fajna koszula, już taka luźniejsza, do tego marynarka, ładny jakiś naszyjnik, czyli akcent, płaskie buty, nawet w takim bardziej sportowym wydaniu, ale wciąż eleganckim. Czyli całość jest elegancka, minimalistyczna, ale z drugiej strony taka trochę luźna, tak? Nawet ta fryzura, proszę zauważyć, że ona jest taka bardziej frywolna.
Tak.
Tutaj w przypadku dopasowujmy ten strój do tego, jak oczywiście, na jaką pracę się o jaką pracę się staramy. Chodź, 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 kochanie, ja cię zapraszam tutaj. Właśnie chciałabym pokazać, jak się starać na przykład o pracę w kuchni.
O, bo Ładocha też przyszła dzisiaj do roboty tak ubrana. O.
Jakby ktoś się starał o pracę w kuchni, proszę bardzo, można się ubrać, tak? Ale jeżeli ktoś się stara o pracę w korporacji,
No,
No.
nasza pomoc kuchenna.
to proszę się tak nie ubierać.
Ja myślę, że każda szanująca się restauracja cię zatrudni, <laughs> Daria.
Poczekaj, bo tak się tutaj... O,
Ale
I prosimy cię, Daria, jeszcze catwalk w tamtą stronę, do kamery, tak?
dokładnie.
I znika w kuchni.
i wyszła. Daria Ładocha. Dziękujemy pięknie. Drodzy Państwo, zawsze
Dziękuję bardzo i oczywiście, przepraszam, w tych stylizacjach wszystkich i przy rozmowach kwalifikacyjnych pamiętamy też o wyrazie twarzy i uśmiechu, tak? Musimy być uśmiechnięci, tak?
Zdecydowanie, ale jeżeli będziemy dobrze się czuć w naszym stroju, on czasami potrafi dodać energii, potrafi dodać pewności siebie, to ten uśmiech się na pewno pojawi.
Dziękujemy bardzo.